Zaparcia są jednym z najczęstszych problemów żołądkowo-jelitowych, które dotykają pacjentów. Najczęściej są one związane z nieprawidłową motoryką przewodu pokarmowego, ale mogą być też manifestacją innych chorób. Główną grupą pacjentów są osoby w wieku podeszłym, około 70 roku życia oraz kobiety. Niektóre leki również mogą powodować zaparcie, takie jak leki przeciwbólowe, leki przeciwdepresyjne, leki przeciwskurczowe, leki przeczyszczające, doustne preparaty żelaza i inne. Jest pewna grupa chorych, w której może wystąpić zaparcie jako niezależny objaw. Są to choroby neurologiczne, takie jak udar, choroba Parkinsona, takie choroby metaboliczne jak cukrzyca, choroby tarczycy czy przytarczyc, a także tak zwane choroby tkanki łączne, czyli choroby reumatologiczne jak twardzina, amyloidoza czy toczeń. Jeżeli chodzi o przyczyny powstawania zaparć, mogą być też związane z przebytymi operacjami brzusznymi, czyli ze zrostami, a także z innymi patologiami jelita grubego, takimi jak nowotwór, takimi jak zwężenie pooperacyjne, czy inne choroby towarzyszące. Jeżeli zaparcia są zaparciami uporczywymi, dołączy się do nich objaw w postaci zatrzymania gazów, silne bóle brzucha, gorączka, wymagają pilnej konsultacji z lekarzem. Czasami wystarczające jest zwiększenie ilości błonnika pokarmowego w diecie do około 50 gramów, czyli spożywanie pokarmów wysokobłonnikowych, takie jak pieczywo pełnoziarniste czy otręby, warzywa i owoce, zwiększenie ilości wody przyjmowanej na dobę do około 2 litrów, a także w znaczącym stopniu ruch i zwiększenie wysiłku fizycznego.